Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do 10 tysięcy subów, a co? Ja nie dojadę? Pewnie, że dojadę. Dobra, ja, czyli Mikaty, Święty Mikołaj oraz Tytysek 111 w jednym stali domu, czyli grają w rankedy. Tym razem gorąca strefa z podziałem na strefę jedną, większą, czyli to, co lubię najbardziej. To, co Tick lubi najbardziej, ponieważ na te tryby z reguły biorę Ticka, czasem eksperymentuję, czasem biorę Spike'a, czasem biorę Brocka, czasem jeszcze kogoś innego, ale nie. W tym momencie postanowiłem iść na pewniaka i zagram naszą zabawką z nakręconą głową. Tak, Tick. Tak? Tak? To Tick? Dobra, nieważne. Nieważne, naprawdę nieważne. Pak, i nie ma Edgara, nie ma Edgara. Najważniejsze w tej rozgrywce tak na dobrą sprawę to pozbyć się Edgara, ponieważ po ich stronie widzę jest 8-bit, to jest 8-bit, Edgar i kto, i kto, i kto, i kto, i kto jeszcze, kto jeszcze, kto jeszcze, kogo wy tam jeszcze macie, przeciwnicy, kogo wy tam jeszcze macie, powiedzcie. Ma Buzz, dobra, i Buzz. No to tak jak powiedziałem, no najważniejsze to pozbyć się Edgara i w momencie, kiedy nie ma Edgara, tak na dobrą sprawę można dalej cisnąć. Tego zwycięstwa tak widzę, że już nic i nikt nam nie zabierze, nikt nie wydrze, a jakże. Spójrzmy na staty, 7 eliminacji na 3 przegrane, najwięcej obrażeń, jest chyba ok, ale gwiazda